Na samochodzie producenta e, odmiana Catania, tutaj odmiana Lord. Cena wywoławcza najczęściej e, siedem złotych, realnie przy większych ilościach e, to jest, to jest sześć złotych za piętnastokilogramowy worek, co daje nam poniżej pięćdziesięciu groszy za kilogram. A na tym samochodzie nieco droższe ziemniaki odmiany, jak widać, Irga osiem złotych za worek, czyli pięćdziesiąt trzy grosze za kilogram. Sprzedają się również takie e, drobniejsze ala sadzeniaki e, po pięć złotych za worek, a to daje nam trzydzieści trzy grosze za kilogram. Jesteśmy przy e, ziemniakach i samochodzie pana Adama z okolic Czerwińska. Witam.
Dzień dobry.
E, jak pana zdaniem wygląda sprzedaż ziemniaków? E, wcześniej rozmawialiśmy o kosztach. No, czy widać na horyzoncie poprawę? No, prosiłbym o pana komentarz ze strony producenta.
No na razie to nie ma żadnej poprawy, najmniejszej. siedem złotych za worek.
To daje nam czterdzieści trzy grosze w tej chwili.
Tak. Worek pusty kupowałem dwa, tydzień temu, no więcej, może dziesięć dni. dwadzieścia trzy grosze. Dzisiaj kosztuje już ten worek trzydzieści groszy. A cena no nic do góry. Raczej na dół.
To raczej na dół.
I, i trzeba długo z tym postać. To nie ma, że się od razu sprzeda.
Na takim samochodzie do pełna ile pan ładuje, jak pan przyjechał?
No to tam te dwieście worków, no.
I ile trzeba spędzić czasu na rynku, żeby to sprzedać?
dwadzieścia cztery godziny. Wczoraj byłem, nie sprzedałem. Stoją jeszcze tutaj te.
A to jeszcze pana.
To jeszcze no.
To jest odmiana Ricardo, biała w środku, a to
Ricardo, tak, brała w środku. Melodia, melody, no.
Melodia. I jeszcze w ofercie Catania wszystkich cena siedem złotych.
To to już, no tych już nie mam, bo już te były już sprzedane, już tych już nie mam. Tylko zostało na kartce już tylko.
Yy, czyli rozmawiałem też wcześniej z innymi producentami i z okolic Sieradza, i tutaj jest z powiatu warszawskiego zachodniego. No niestety daje się odczuć przede wszystkim zamknięcie gastronomii dla ziemniaka. Pan, pan się zgadza z tym stwierdzeniem?
Tak, to jest kiedyś po prostu, jeśli wszystko funkcjonowało normalnie, <clears throat> schodziło to jak trochę, trochę to schodziło. W tej chwili w ogóle. A żółty to jest dobry ziemniak, nie ma go kto kupić, całkowicie.
Jeżeli chodzi o jabłka, czwartek jest teoretycznie dniem, gdzie jest najwięcej sprzedających, a jak to wygląda na ziemniakach?
No to tych sprzedających też czwartek jest najwięcej. To jest taki dzień najbardziej.
A kupujących pan mówił, że dzisiaj raczej bardzo mało.
Bardzo jest mało, bardzo jest mało, bardzo jest mało.
Zresztą jeśli spojrzymy w alejkę, to widzimy, że to są tylko...
Jest widać, no. Widać co jest. To są tylko sprzedający, a kupujących nie ma.
Dokładnie.
Ja stoję od godziny, proszę pana, tu drugiej w nocy, no i jeszcze mam bardzo dużo. Co ja tu sprzedałem? Parę worków. I w każdym razie na pewno nie sprzedam w tej dobie wszystkiego.
Rozumiem.
Nie sprzedam. Nie będzie, nie będzie kto kupić tego.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.